Te dmuchańce to są
Niezmiennie miło, że mogę być z Wami w Waszym pięknym święcie sportowym. Życzę Wam wspaniałych bramek, pięknych emocji i spełnienia sportowych marzeń. Powodzenia!
Witam Państwa bardzo serdecznie tu w Tarnobrzegu, na tym kompleksie boisk, pięknych boisk, gdzie możemy rozegrać taki festiwal, czwarty już festiwal piłki kobiecej Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Kochane dziewczyny, zawodniczki, piłkarki, to jest dla Was. Pierwsza dama przyjechała dla Was tutaj, żeby być z Wami, żeby z Wami kibicować każdej drużynie, każdej piłkarce. Dlatego ogromne brawa jeszcze raz dla pierwszej damy, na pewno się należy.
Ale w dłuższej perspektywie mam życzenie dla Was i dla Niny. To znaczy, żebyś tutaj Nina znalazła przyszłe reprezentantki Polski.
Chciałabym, żeby każda z Was, która tu jest, miała marzenia i zrobiła wszystko, żeby te marzenia zrealizować, bo wszystko w życiu, co osiągamy, zaczyna się od marzeń.
Marzcie, trenujcie, rozwijajcie się, ale przede wszystkim się dobrze dzisiaj bawcie.
Dziękuję pierwszej damie oczywiście za to, że zaszczyciła nas swoją obecnością. To dodatkowo dodaje rangi temu wydarzeniu.
Otwieramy czwarty festiwal Podkarpackiej Piłki Nożnej.
Tutaj mamy wytyczone boiska. Na boisku numer 2 w kategorii Stalowa Wola również.
Że kibicuję, oglądam z nimi mecze.
Ruszyły nam mecze. Zjechały do nas po to, by...
Tam będą emocje. A tych mamusiek dzieci grają tam, na dole. I idziemy teraz do mamusiek.
Zapraszamy, nie martwcie się, że nie...
Zapraszamy do naszej
Obydwie panie. Zdobyłaś złote medale. Podwórka na
Panią, panie Nino też zapraszamy tutaj. Zapraszamy.
Ale te okulary były dobre.
Panią, dziewczyny?
Chodźcie, chodźcie. Było blisko 7 bramek żeśmy widzieli w siatce, ale...
Tak? Tak! Kasia, zrób nam jedno zdjęcie szybko!
800 medali, słuchajcie.
Super, a raz my! Dziękujemy. Dziękujemy.
Tu na tym stadionie dzisiaj są.
Mieliśmy drużynę z Tarnobrzega, bo jesteśmy gościnni, nie?
Zaraz, my jesteśmy nowocześni na Podkarpaciu, co?
Pan sekretarz już robi.
Panie prezesie! Robię, dziewczyny, robię wam też.
Również, które przyjechały do również.
Dobrze, tutaj proszę.
Wyjątkowe miejsce, bo na Podkarpaciu rywalizowały.
Emocje, tak, tak, bo to będzie wiadomo.
Ale jesteś dzielna, brawo!
Odebrał te piłki. 4 piłki treningowe Stali Mielec.
Brawo, Lidia! Brawo!
Piąteczki
Piona, piona! Gratulacje wygranej!
Koniec, chodźcie, chodźcie. Pięknie. Ale żeście grały, jak świetny mecz był.
Siła w łapkach.
Piąteczki, tak, piąteczki, brawo, bardzo ładnie, świetnie, tak.
Nie, nie, to się nie nadaje, to się nie nadaje do komentarza.
Drużyny juniorek zapraszamy już na boisko numer 4, boisko
Na nóżki stalowe!
Tutaj organizacja jest wzorowa, więc fajnie się bawimy. Jest to święto piłki kobiecej i tak samo dziewczęcej, bo na przykład jestem dzisiaj na turnieju razem z córką, która reprezentuje barwy młodzieżowej drużyny Resovii w Młodziczkach. Fajnie, że ta piłka kobieca jest coraz bardziej promowana, że jest jakby nacisk i też jakieś fundusze ze strony Polskiego Związku Piłki Nożnej, aby jednak dziewczynki uczyć grać w piłkę nożną i żeby odejść od takiego stereotypu, że to są tylko i wyłącznie, jest to tylko sport dla chłopców.
Bardziej charakterne, mam wrażenie, są dziewczyny. Piłka męska jest szybsza, natomiast piłka kobieca odrobinkę trudniejsza. Pod kątem charakteru, o tak bym to nazwała. No ja myślę, że promowanie piłki kobiecej w czasach, gdzie ona naprawdę idzie prężnie do przodu, jest fajną inicjatywą, bo tak naprawdę możemy dotrzeć do coraz większej grupy dziewczyn, które być może chciałyby rozpocząć swoją przygodę z piłką nożną, czy do kibiców, tak, żeby też chcieli zacząć oglądać kobiecą piłkę, bo tak jak wszyscy wiemy, ten poziom idzie z roku na rok bardzo do przodu, więc myślę, że to jest bardzo fajna inicjatywa promować lokalną kobiecą piłkę.
No dobrze nawet szło. W karnych przegraliśmy finał, ale jest dobrze.
Zapraszamy, zapraszamy.
No chciałabym się rozwijać dalej i zdobywać jak najwyższe cele.
Od pierwszej piłki. Tak, zieloni dziewczyny to były ciut wcześniej.
Na szyjach naszych dziewcząt i Grodziszczanka, Grodzisko Dolne.
Startujemy. Dobrze, na boki, do góry.
Oto Stal Rzeszów, kategoria U9. Gorącymi brawami nagrodźmy młodziczki U13.
To co, widzimy się za rok?
Mam nadzieję, że tak zgramy grafiki, że na pewno.
Widzimy się za rok?
Oczywiście.
Widzimy się za rok?
Pewnie tak.
Widzimy się za rok?
Oczywiście. <laughs>